Wiesz co, no tak naprawdę to się paliwo zaraz będzie kończyło, więc...
Na ciasno znowu wjeżdża?
Nie, do kanałów burzowych, do triady. Dobra, będę dzwonić jak coś.
Dobra, no to ja będę czekał, no jo.
O kurwa!
Ale mnie skosiłeś.
To jada, to jada, to jada.
Dobra, widzę go jeszcze. Jadę z...
Mopik, ty się palisz.
Się palisz się!
Ej, ja się palę, bez kitu!
Ja też!
Ja się palę! Rynek! Nie, Florek!
Dawaj gaśnicę!
Kurwa!
Wybuch.
To ja wybuchłam. Super jesteś. Super jesteś. Już jadą. Bo się pyta.
Ona na mnie leciała, ale zrozumiała, że nie umiem mnie szans, wiesz?
Tak, tak? Ona teraz z Polem, z Pawełkiem.
No. Tak?
Jak on ją na Rajdalonga dzisiaj wziął normalnie.
Stary, ona była na mnie taka nagrzana, że to chuj, nie? Dawno na mnie taka laska tak nagrzana w Los Santos nie była jak ona, nie?
O kurde.
Ale mówię, nie, no mam Arię, nie będę zdradzał, nie?
A jak tam z Arią właśnie?
A wczoraj się widzieliśmy, chwilę pogadaliśmy i no.
No i... Czyli w porządku.
Nie no,
Słuchaj, ja wchodzę dzisiaj na GTA i widzę tylko pewne osoby i od razu strzelam.
No.
I lecę na bana.
<laughs> W sumie i tak 3 dni teraz się nie będzie, nie?
No w sumie i tak nie będzie mnie 3 dni, więc w sumie rybka, nie?
No.
No. A przy okazji zjadłam dobro.
Bez kitu, muszę też to przemyśleć.
Dobry uczynek będzie.
Czy ja...
Czyli nadal 15 tysięcy razy mniej niż to, co
Skąd chłop wziął w gotówce 100 tysięcy złotych? Daj mi bębkę opłacę, kurwa! Jebany! Ty, jak wyciągnę dychę? Mam dychę. Położę. No i dalej jest dycha. Ja pierdolę, myślałam, że chociaż ze 100 tysięcy będzie leżało na biurku. Kurwa.
wedle tej estymacji zarobił Keydrop.
Kurwa, chyba będę.
Po prostu odpowiadaj mi na pytania.
Aha, no.
Lucyna,
No.
jesteś detektywem?
Tak. To będzie dobre, ja wiem, co chcę powiedzieć.
Bo mogę ci pomóc w dochodzeniu.
Dobra, <laughs> tego się nie spodziewałam.
Dobry, nie?
<laughs> Długo nad tym myślałaś?
No, jak byliśmy pokłócone, to tak.
Okej.
Trzymam tą kartę, psa na 3, słuchaj.
Tak? Dobrze.
No.
Dobre, całkiem, słuchaj, dobre, no. Całkiem dobre. Nawet to, co ci powiedziałam, jak miałyśmy ciche dni. Że chyba trzeba zrobić bomb squad. Żeby się rozbrajać co wieczór.
Ale powiem ci, że moje lepsze.
Aha! Dobra, słuchaj mnie.
No.
Doskocz do patrolu.
Zróbcie sobie patrole, żeby wam się dobrze reagowało.
Ja zrobię tam już.
Częstotliwość na Innocent Boulevard Radio 3.
A to nie tak, że dwójka, trójka miały nie być przyjmowane na napady i na trackery?
To jest głupota. Dla mnie ten Innocent Boulevard to jest głupota.
<laughs>
No na ten moment tam wszystkie siły prawie będą jechać, to dwójka im starczy.
No a jak napisać więc jedenastkę?
Lucynka spadła z rowerka. <laughs> Pomocy.
Ej, ja chciałam jechać jak zawsze ci na ratunek.
No ja wiem, doceniam to.
Daleko od gościa rzucone.
Idź!
Nie zadziałało.
Ej! Ej! Czekaj, bo mam kota.
Chcesz przejść na 10.
O kurde.
Ojciec poleciał.
Ale dostałam rampę od tego czerwonego.
No ładnie, ładnie to
No.
Spoko, my cały czas mamy do zachodu z pani
O wow, ale dostałam... O kurwa, same rampy, no nie mogę! O kurwa. Ja pasów nie miałam! Czemu ja nie... Ej, ja miałam, musiałam mieć pasy. Musiałam mieć pasy.
Maze Bank Areny
Nie, niemożliwe, że nie, jeszcze tyle razy uderzyłam.
Po naszej lewej stronie stacja benzynowa. Grove Street, Grove Street.
Dobra, ja swojego ogarnąłem do...
Oho.
Mówiłam.
Fajna była.
Lucy, zostawiam ci szybko klucz. Jednak nie zostawię. To do zobaczenia. Przejmij super... O, ty, jadę! Lucy.
Jedziemy! Zamknij pasy!
To ja nie... A!
Zamknij pasy!
Mam pasy, ja mam pasy, jedź!
Dobrze, dobrze, jadę.
Chyba mam pasy.
Jadę.
O, to ja już...
Też zostałem.
Może jechała autobusiarnia.
20 masz. Ja pierdolę, co tu się Myszka! Nie! Myszka mi padła! Ale jest rip! Proszę, rozjebcie się! Proszę, Ja dam radę.
Możesz kupić 3 bronie w tydzień, a nie 6 broni w 2 dni. Comprende, kurwa, gringo?
Dobra, ale nadal to nie jest, wiesz, Diablo Español, mi amigo.
Habla español?
Studio 4 años.
No to, no widzisz. No to kurwa rozumiesz, co mówię.
No. Rozumiem, co mówisz. Dobra, dajcie mi sekundę, pogadam z klientem i zaraz będziemy się kłócili dalej, bo widzę, że lubimy się kłócić.
No taka jest, kurwa, taką masz robotę. No,
Kłócenie?
no kurwa, no.
No trzymaj, masz go, masz go?
Nie,
Drugiego mam.
Dobra, no to trzymaj go. Ja podchodzę do Toma. Stoimy, stoimy już. Już stoimy.
To jeden strzał.
Brały?
Już stoimy.
Jerry dostał.
Jerry jest ranny.
Jerego. To jest żart chyba.
Ja mam poddanego Toma. Dobra, obywatelu.
Zielona furka jakoś tutaj się kręci, chyba wysiadka jest.
Tak jak powiedziałem wcześniej i tak powiem i teraz, moje głosy należą do Ksandera. Także wybierzcie mądrze i przede wszystkim nie dajcie się omamić, że wszystko będzie dawane, wszystko będzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
No! Proszę, Janeczek, dziękuję.
Bo wydaje mi się, że któryś z krajów w Europie też został tak omamiony, a teraz są w dupie. Dziękuję. Janek Pisikela to powiedział.
Dobrze, Sigma, kurwa!
No to teraz ja. Pierwsze co wam chcę powiedzieć, że bardzo
Jazda! I jak ci w ogóle minął dzień bez rozmawiania ze mną, słuchaj.
Fatalnie.
Fatalnie?
No.
Czemu?
No bo nie odzywałam się do osoby, która mnie kocha, którą kocham, która jest dla mnie najważniejsza.
O, Pepe. Boże, jak Pepe, słuchaj. No, ale to akurat podbijam. To podbijam.